What bringeth thee here, mortal? No name, no memory. What forgest thou in gore? Thou feedest fire with pain, blood, and the dead.
Siemanko, z tej strony Makoslaw i witam Cię w kolejnym materiale z cyklu Pierwsze Wrażenia. Dzisiaj na tapecie Blood of Heroes, czyli dziecko studia Visor Games, studia, które do tej pory zajmowało się głównie grami mobilnymi, a Blood of Heroes jest ich pierwszym dziełem, które ma być wydane na komputery osobiste oraz konsole. Na wstępie warto dodać, że gra obecnie jest w fazie open bety, co jest dość dziwne, gdyż nie znamy jeszcze nawet jakiejś takiej przewidywalnej daty premiery, a już możemy grać w open betę, która jest zapowiedziana, że będzie trwała już do takiego oficjalnego release'u. Warto wspomnieć, że Open Beta jest dostępna tylko i wyłącznie na komputerach osobistych, natomiast oficjalnie, ostatecznie gra wyjdzie również na P S cztery, P S pięć oraz Xboxa One oraz Xboxa Series X oraz S. Gra zanurzona jest w klimacie średniowiecznego, mrocznego fantasy, a cała rozgrywka toczy się wokół kilku trybów P V P, w których toczymy po prostu rycerskie walki z innymi graczami. Na tą chwilę brak tu jakiegokolwiek trybu P V E i nie doszukałem się informacji, aby takowy miał być w przyszłości wprowadzony. Teraz kilka słów o oprawie audiowizualnej. Muszę powiedzieć, że na samym początku gra, przynajmniej na trailerach, dość mocno zniechęciła mnie do całego stylu i szczerze mówiąc mi się w ogóle nie podobała. Sytuacja zmieniła się, jak wszedłem do gry i się okazało, że faktycznie gra wygląda całkiem nie najgorzej. Gra nie stara się być ani na siłę jakoś za bardzo realistyczna, ani też jakby cukierkowa, bajkowa. Jest to fajnie wybalansowane, da się odczuć dość wyraźne takie komiksowe nuty. Natomiast jeżeli chodzi o audio, no to muszę już na wstępie wspomnieć, że jest pewien problem i to nie natury estetycznej, a takiej czysto gameplayowej. trzy D audio momentami kuleje i mimo że mamy jednego wroga na przykład naprzeciwko siebie, to zdarza się, że słyszymy go z boku bądź nawet z tyłu, co jest bardzo mylące. Są to problemy, prawda, gry, która jeszcze nie jest dokończona, więc jakby jest to całkowicie zrozumiałe, natomiast warto wspomnieć o tym, że na tą chwilę problem taki istnieje. W grze wcielamy się obecnie w jednego z sześciu wojowników, którzy różnią się od siebie podstawowymi atrybutami jak żywotność, wytrzymałość oraz szybkość, ale również dostępnym orężem, umiejętnościami czy też zestawem ciosów. Trzy z sześciu postaci mamy odblokowane automatycznie już na starcie, natomiast kolejne trzy są do odblokowania za waluty w grze. W grze do dyspozycji mamy kilka mechanik, takie jak ataki lekkie, ciężkie, blokowanie, uniki oraz kombosy, natomiast warto zaznaczyć, iż owe kombosy nijak mają się do kombinacji znanych chociażby z For Honor, do którego gra ewidentnie aspiruje. Mimo że podstawowe mechaniki typu atak, unik, blok są podobne dla każdej postaci, no to jednak każda postać jest szczerze mówiąc dość unikalna pod kątem gameplayu.
Każda postać ma swój specjalny ruch, umiejętność klasową oraz drugą umiejętność pochodzącą z noszonej broni. Niestety sam trzon rozgrywki jest, szczerze mówiąc, dość ubogi, monotonny, mało urozmaicony i niestety nie oferuje nawet ułamka tego, co przykładowy For Honor, do którego, jak mówiłem, wydaje mi się, że gra dość mocno aspiruje. Niestety przez to właśnie gra dość szybko się nudzi i nie daje zbyt dużo satysfakcji. Wydaje mi się, że gdyby opanować i wykorzystywać w stu procentach wszystkie mechaniki, które ta gra ma do zaoferowania i grać już na takim wyższym poziomie, to być może gra byłaby nieco ciekawsza. Natomiast szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka gra się wydaje od razu zbyt prosta, zbyt uboga i niestety nie zachęca z dłuższej perspektywy do dalszej gry. Natomiast nie oznacza to, że gra ostatecznie nie sprawia przyjemności wcale. Dobra, ubiłem drugiego, słuchajcie, został trzeci. <laughs> Ależ ich zmiażdżyłem, frajerów, boom! Ależ to było <laughs> dobre. Słuchajcie, pod kontrolą wszystko tu było, ależ to było zajebiste. Mm. Więc jak widzicie, zabawnie i satysfakcjonująco bywa, natomiast muszę wam powiedzieć, że na moim poziomie rozgrywki dość rzadko, natomiast bardzo często irytują toporne mechaniki, które zdają się działać jak chcą i często mamy wrażenie braku kontroli nad postacią, która jest dość ślamazarna, a ciosy i umiejętności, które z pozoru wydają się, że do wroga dochodzą, to z jakiegoś powodu pudłują. W grze mamy zaimplementowany system targetingu, czyli takiego lokowania targetu, co teoretycznie może być pomocne, zwłaszcza w walkach drużynowych. Natomiast szczerze mówiąc, coś tam też nie działa do końca i są umiejętności, które byśmy chcieli rzucić na siebie i wtedy w krytycznych sytuacjach bardzo chętnie rzucamy umiejętności obronne na przykład naszych sojuszników, a z drugiej strony, gdy na przykład chcemy kogoś zaatakować, to czasami się zdarza, że się okazuje, że ktoś za nami był na przykład bliżej i target już nie zlokował się na postaci, na którą akurat patrzyliśmy i którą chcieliśmy zaatakować, ale postać robi sto osiemdziesiąt stopni i odwraca nam się w krytycznej sytuacji. Także kolejna rzecz, która niestety wymaga doszlifowania. Kolejna kwestia to Friendly Fire. Tak, w tej grze możemy atakować swoich sojuszników. Nic w tym dziwnego, jest wiele gier, chociażby For Honor również posiada taką kwestię, że możemy zranić swoich wrogów i niestety przeszkadzamy sobie nawzajem w walce. Tu jest dokładnie to samo, natomiast tutaj, szczerze mówiąc, nie działa to najlepiej. Z jednej strony Friendly Fire jest bardzo ciekawym zabiegiem, aby urozmaicić grę w taki sposób, że potrzebujemy taktyki, potrzebujemy troszeczkę myślenia, nie możemy wejść na pałę i spamować wszystkiego, bo możemy bardziej sobie zaszkodzić niż pomóc. Natomiast tutaj poprzez ślamazarność tych postaci, poprzez, szczerze mówiąc, też nieprzewidywalność pewnych akcji, staje się to strasznie problematyczne, co wam zaraz postaram się pokazać. Dobra, jedziemy za typkiem. <laughs> Nasz typek mi z buta w plecy wjechał.
No Boże. Czy ty to widzisz? <laughs> Znowu mój mnie pojechał, no. Dlaczego? A my uciekamy. No i bom po turbanie dostał. O k***a, nie wyszło, ja pierdolę, Makosław, ty z***je. <laughs> I rozumiecie, że ja wypchnąłem nie swojego typa, ale jak to się wydarzyło, słuchajcie? I owszem, zdaję sobie sprawę, że jeżeli gralibyśmy jakoś niesamowicie ostrożnie, taktycznie i nabierzemy już pewnych umiejętności, nauczymy się grać w tym systemie, w takim świecie, z takimi zasadami, no to pewnie już zacznie gra przynosić dużo frajdy i być może to przestanie być jakimś bardzo problematycznym aspektem. Natomiast pierwsze wrażenia są takie, że bardzo to odpycha i mimo że podobna mechanika była For Honor, to szczerze mówiąc tam było to zrobione znacznie łagodniej i tam aż tak bardzo nie odpychało jak tutaj. Tutaj szczerze mówiąc wolałbym, aby Friendly Fire nie było wcale, jeżeli ma wyglądać tak, jak wygląda. Obecnie w grze dostępne mamy trzy tryby rozgrywki i jest to kolejno pojedynki, czyli po prostu walki jeden na jeden na arenach, następnie burda, czyli trzy na trzy, podobne zasady jak w pojedynkę, tylko że mamy większe mapy i po prostu gramy teamowo. I następnie ostatni tryb, czyli dominacja, tam już bierze udział pięć osób, no i musimy tam przejmować odpowiednie obszary. Biorąc pod uwagę, że mamy dopiero beta testy i mówię dopiero, bo premiery w dalszym ciągu nie mamy pojęcia, kiedy będzie, no to może nie ma co się tutaj bardzo czepiać ilości trybów, natomiast biorąc pod uwagę, że sam trzon rozgrywki, czyli po prostu walka, jest stosunkowo prosty i co za tym idzie nudnawy, to te tryby, które są szczerze mówiąc również bardzo podobne do siebie, dość szybko mnie znudziły. Natomiast w razie braku motywacji do dalszej gry, gra ma zaimplementowany system questów, co za tym idzie, będzie on nas próbował skutecznie zmotywować do tego, żeby grać kolejną i kolejną rozgrywkę. W questach możemy dostać przeróżne nagrody, od jakichś po prostu materiałów, po walutę zwykłą, a nawet po walutę premium, także dość fajny smaczek. Gra oferuje niewielkie możliwości kustomizacyjne, mamy tutaj do wyboru różnego rodzaju skiny, ozdoby areny czy inne tego typu pierdółki, natomiast warto zaznaczyć, że na tą chwilę jest tego dość niewiele, chociaż jakby wypadało na grę free to play, obstawiam, że gra będzie dość mocno takimi bajerami naszpikowana. No i tu płynnie przechodzimy do aspektu, który jest obecny chyba w każdej grze online obecnych czasów, czyli mikropłatności. Tutaj oczywiście też istnieją, no i możemy sobie jak zwykle przyspieszyć rozgrywkę nieco, dodać sobie pieniążków, za co możemy kupić bohaterów, materiały różnego rodzaju, czy też skiny, także wszystko to, co w każdej innej grze. Natomiast mogę was zapewnić od razu, że na tą chwilę nie ma mowy o żadnym pay to win. Natomiast fajnym bajerem jest system craftingu, rzecz, która się nieczęsto zdarza w tego typu grach i tutaj oferuje nam stworzenia różnego rodzaju kosmetycznych pierdoletów, na przykład na arenę, ale również broni dla naszych bohaterów, czy chociażby na skinach do postaci kończąc. Dodatkowo powiem jeszcze, że za normalną walutę w grze możemy naprawdę bardzo dużo kupić i jest niewiele przedmiotów, które wymagają e, waluty tej za prawdziwe pieniądze, także tutaj szapoba, na tą chwilę wygląda to bardzo obiecująco. No i chciałbym teraz podsumować troszeczkę ten tytuł, ale mam z nim dość duży problem, ponieważ patrząc na to, że nie mamy żadnej konkretnej daty, daty wyjścia gry, no to ciężko mi jest ocenić, czy mamy do czynienia z produktem w zasadzie prawie że ukończonym, co by wskazywało to, że jest on w fazie otwartej bety, czy być może wręcz przeciwnie. No i słuchajcie, jeżeli potraktujemy go jako praktycznie ukończony tytuł, no to można po prostu powiedzieć, że gra jest słaba. Gra jest bardzo uboga pod kątem mechanik, ma bardzo niewiele trybów i na każdym kroku mamy wrażenie, że coś tam nie do końca trybi i nie widzę powodu, dlaczego ktoś miałby aktualnie wybrać Blood of Heroes, aniżeli na przykład For Honor, które moim zdaniem jest znacznie lepsze pod każdym jednym względem. Natomiast jeżeli weźmiemy tą betę jako po prostu taki srogi poligon doświadczalny i twórcy myślą o wypuszczeniu gry na przykład za rok, czy nie wiem, czy za półtorej, no to być może jest potencjał w tej grze. Jest ona w dość specyficznym klimacie. Jest to, powiedziałbym, taka odmiana For Honor, tylko że w troszeczkę innej oprawie. No i szczerze mówiąc, jakiś tam potencjał w tym widzę, natomiast warto powiedzieć, że na tą chwilę gra jest po prostu uboga. Natomiast biorąc pod uwagę to, że gra jest w otwartej becie, dostępna, podkreślam jeszcze raz, tylko na P C obecnie, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sobie spróbowali własnych sił, być może będziecie mieli inne zdanie na temat tego tytułu, być może znacznie lepiej gracie ode mnie i wam się spodoba, a ja po prostu marudzę, bo nie umiem grać. Taka opcja również istnieje. Tak czy siak zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem być może nawet yy, i zostawienia lajka pod filmem, jeżeli wam się podobał. A tymczasem dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach, czy też streamach na moim kanale. Na razie, cześć!